Siema, tu Stary Dziad. Dzisiaj bardzo krótki film i stara seria reaktywowana, czyli pięć naj w Diablo. I tym razem będzie to pięć najlepszych Terror Zone zdaniem Starego Dziada w Diablo dwa Resurrected. Terror Zone, na których będziecie zdobywać najlepsze itemy, najlepsze doświadczenie, na które polecam Wam chodzić. Jeżeli spodobał Wam się ten film, zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania. Zaczniemy od zmiany koloru z zestawu na unikaty. Czujnik jest gdzieś tutaj. Proszę bardzo. Mamy unikaty. I teraz pięć najlepszych Terror Zone, zaczynając od piątej. I szczerze mówiąc, tutaj się najwięcej zastanawiałem. Wspomnę kilka Terror Zone, które chodziły mi po głowie. Zlodowaciała Wyżyna, gdzie macie dwa super unikaty, bardzo dobra lokacja. Sale Bulo, Nidhadhag, Pindleskin, genialne do, do farmienia. I Twierdza Kamienia Świata, świetne doświadczenie. Jednak miejsce piąte otrzymuje ode mnie Kanion Magów, a właściwie grobowce Tal Rasha. Bardzo dobra lokacja do farmienia. Macie tutaj przede wszystkim bardzo dużo grobowców, które nie licząc grobowca Duriela nie są takie wcale obszerne. Jeden jest przy drugim. Układ sal jest dosyć, dosyć znany. W każdym takim grobowcu macie kilka paczek, przy czym macie też żuki, które gdy są steroryzowane dają bardzo dużo e, doświadczenia. Nawet nie steroryzowane dużo, e, dają dużo, ale oczywiście steroryzowane dają wam na tych poziomach bardzo dużo. Oprócz tego macie tutaj też możliwość spotkania super unikalnego potwora. Nie jest to mięsisty wilk, tylko jakiś tam prastary K. E, przynajmniej tak się kiedyś nazywał. Jest to właśnie taka mumia i on ma gwarantowany podwójny drop. No i oczywiście w jednym z grobowców możecie znaleźć Duriela. Duriel oczywiście jak zawsze jest trolem, ma specjalny drop, który, którym są po prostu zwoje portalu, ale jednak steroryzowany Duriel może wam rzucić każdy przedmiot w grze, no i na pewno ma lepszy drop niż przeciętne stwory super unikalne i unikalne. Przypominam wam, że od osiemdziesiątego dziewiątego poziomu na Terror Zonach będą wam dropić wszystkie przedmioty, które występują w grze z paczek, a od dziewięćdziesiątego pierwszego ta szansa będzie dużo większa i szczególnie na bossach, e, pojawia się właśnie, e, klasa przedmiotów. To jest, już tłumaczyłem to w filmiku Andariel. W każdym razie macie dwukrotnie większą szansę na to, że znajdziecie te najrzadsze unikaty, takie jak Tyrael, czy Deathweb, Phantom i tak dalej, i tak dalej. Także dziewięćdziesiąty pierwszy level to jest level, do którego powinniście dążyć. To było moje miejsce piąte i teraz czas na miejsce czwarte. Zostajemy na drugim akcie i tutaj moja ulubiona lokacja, zresztą nie tylko jako Terror Zona, nawet gdy nie jest Terror Zoną, jest według mnie najlepszą level osiemdziesiąt pięć i jest to kamienny growo-, grobowiec. Także miejsce czwarte jest to skalne pustkowie, a dokładnie kamienny grobowiec. Genialna lokacja, bardzo dużo doświadczenia, szansa na to, że traficie żuki.
I macie dwa poziomy tego kamiennego grobowca. O, proszę bardzo, są żuczki. Na każdym poziomie macie dwa pokoje, do którego prowadzą krótkie korytarze, także nawet bez teleportu jest to dobra lokacja do farmienia, szczególnie jeżeli macie obrażenia od zimna albo od, od ognia. Bardzo dobrze się tutaj sprawdzają. Macie tutaj też jeden pokój specjalny, który na grach online będzie zawsze wyglądał inaczej. Na singlu jest zafiksowany i jest to pokój albo z sarkofagami, albo ze stojakami, na których są różne, różne bronie i, yy, i pancerze. I możecie tutaj, ja zawsze na, na ladderach znajduję tutaj świetne podstawy, jeszcze mi się nie przytrafiło, żebym jakiś podstaw nie trafił. I macie tutaj też super unikata, pełzająca część twarzy, chłop rzuca zawsze dwa przedmioty. Na Terror Zone, kiedy macie przynajmniej dziewięćdziesiąty, dziewięćdziesiąty pierwszy poziom, jest spora szansa, że to będą naprawdę jakieś dobre itemy. No i skrzynia oczywiście. Także to jest moje miejsce czwarte. Czas na miejsce trzecie i tutaj już nie było żadnego rozkminiania, jest to bardzo proste. Miejsce trzecie będzie to oczywiście Sanatorium Chaosu. Zwane też w niektórych kręgach Sanktuarium Chaosu, ale to tylko wśród demonów. Wśród dziadów jest to sanatorium. Genialna lokacja, olbrzymie doświadczenie, duchy, które mają zwiększoną szansę na to, że dropną wam runy. Nomen omen. Proszę bardzo, ral do kolekcji. Pięć pieczęci, z trzech pieczęci wyskakują super unikaty, każdy ma gwarantowany drop dwóch przedmiotów. Jest też niesławny Desace, który lubi sprzedać czapę. A na sam koniec Diabolo, który może dropnąć każdy przedmiot w grze. Oczywiście, jeżeli macie dziewięćdziesiąty pierwszy poziom, ta szansa jest zwiększona. Lokacja znana i lubiana nawet gdy nie jest steroryzowana, a terror daje tylko pikanterii. Także miejsce trzecie bez żadnych dyskusji. Czas na miejsce drugie. No i cóż, na miejscu drugim będzie król, który królował nam przez całe lata. Był zabity nieskończoną ilość razy, jednak został zdetronizowany i zajmuje na razie tylko miejsce drugie. Jest to oczywiście wujaszek Mefisto. Steroryzowany Mefisto może dropnąć każdy przedmiot w grze. Droga jest do niego bardzo prosta. Pamiętajcie, to jest też ważne, ile zajmuje dojście do takiej ter- terrorzony. Mefisto zawsze jest Teoretycznie. Na lewo od pierwszego segmentu. Tutaj mamy podwójne <laughs> lewo. Wyjątkowa mapa akurat jest niby na prawo, ale tak naprawdę jakby się zastanowić, to ten segment jest zorientowany na lewo od segmentu e, pierwszego. Dlatego teoretycznie Mephisto jest łatwo znaleźć. Dodatkowo macie tutaj członków rady, którzy także dają wam e, dobry drop, sporą szansę na runy, zawsze możecie ich zabić, ale ja uważam, że kiedy steroryzowany jest Mephisto, zabijecie tylko wujaszka i resztę możecie zlać. Także Mephisto miejsce drugie, zawsze daje dobre dropy, szybko do niego dochodzicie. Jednak kiedyś zawsze był pierwszy, kiedyś się zawsze chodziło na Mephisto. Na Mephisto, farmiło go się w nieskończoność. Jednak dziś nie mamy już króla, jest królowa. Królowa Piniaty, czyli Andariel. Dlaczego Andariel? Dlatego, że Blizzard w Diablo dwa Resurrected wprowadził permanentnego quest buga na nią. Czyli ma ona za każdym razem taki drop, jakbyście robili questa, czyli polepszony, nie rzuca żadnego krapu, żadnych kurde portali i tak dalej. Zwiększona szansa na unikaty i sterylizowana Andariel dropi jak porąbana. Po prostu to, co się na niej dzieje, widzicie, kurde. Dwa unikaty, dwa rzadkie przedmioty. To jest norma na Andariel. Jeżeli jest sterylizowana, macie olbrzymie szanse naprawdę na najrzadsze przedmioty. Ja wczoraj, gdy była sterylizowana, znalazłem dwa przedmioty do Świętego Grala. Smoczą łuskę i zbroję nietoperza. W momencie, w którym brakuje mi zaledwie czterdziestu przedmiotów, dwa przedmioty w godzinę jest to bardzo dobry wynik. Znalazłem na niej Tyraela, dziesiątki innych przedmiotów. Już unikatów nawet z niej nie podnoszę. Ale Andariel jest królową piniaty, także jak macie dziewięćdziesiąty pierwszy level, to chodźcie na Andariel i nie zabijajcie nic po drodze, nie warto, tylko Andariel się liczy. Mam nadzieję, że ta lista Wam się spodobała, że będziecie sprawdzać sobie terrorzony, jeżeli traficie na te, które wymieniłem, będziecie na nie chodzić. No i oczywiście na koniec życzę Wam dobrych dropów. To wszystko na dziś, do usłyszenia i trzymajcie się.